Chciałem zadać pytanie. Chodzi mi o rozwój Konfederacji, bo ja oczekuję od wielu, wielu lat na jakieś zmiany w polityce tu w Polsce. Byłem też zauroczony Kukizem, tak, też pięknie wystartował. Na Facebooku bardzo był aktywny. Tylko chodzi mi o rozwój. Ja się obawiam tutaj o rozwój na przykład tej Konfederacji, żeby to nie umarło tak jak Kukiz 15. Czy jesteście Państwo zainteresowani jakieś takie lokalne mieć struktury? Bo na przykład ja w tamtym ruchu byłem społecznym asystentem posła, nawet byłem w stanie za darmo, jako ruch, tak, nie partia, są lokale ogrzewane, piękne, za darmo, nie mogłem cię doprosić od pani poseł Zwiercan, później ona, no niestety, tam jakoś na dwie ręce zagłosowała, poszła gdzie indziej, później byłem Kobylarza, także ten ruch, ja wiedziałem, że prędzej czy później on umiera, że on się nie rozwinie. On się nie rozwinie, on się zwinął, bo jeśli nie ma struktur, nie ma ludzi, nie ma na przykład, żeby ktoś, miałem propozycję porady prawne, chciałem siedzieć sam tam za darmo, też porady miałem kolegów, którzy by udzielali za darmo temu ruchowi, przede wszystkim tego, coś pomagać, jakieś pismo napisać, żeby po prostu coś tu zmienić w tym kraju na lepsze. A to po prostu wszystko dąży do tego, że to takie chwilowe było, tak jak teraz widzę, to upadło. Także im nie zależało na przykład na jakimś tam rozwinięciu tej Konfederacji. Miałem dużą wemę na przykład, były mistrzostwa osób niepełnosprawnych na przykład, tak.
Nie, przepraszam.
Też była moja taka propozycja na przykład, żeby na przykład wspomóc takiego lokalnego
Przepraszam, my też tego słuchamy. O czym mowa jest w ogóle?
Do brzegu.
niewidomego, który jechał w Polsce by do Mistrza Świata, nie byli zainteresowani niczym, po prostu niczym.
Ale przecież to od nas zależy.
Żeby czapeczkę nawet, czy coś tam, czy jakiś napis niczym.
Powiem.
Co to jest?
Także tutaj no.
Miało być pytanie.
A właśnie w Słupsku jakieś biuro otwieracie, czy nie? Jak to wygląda?
Jeśli mógłbym prosić kolegę Przemysława na moment, na pewno w tym będzie w stanie lepiej odpowiedzieć. Kolego Przemysławie, ja bym cię mógł prosić też?
Na dywanik.
<laughs> Nie. Natomiast tutaj to jest dobre pytanie, ponieważ no, stoi przed Państwem człowiek, który jakby jest jednym z naszych głównych przedstawicieli tutaj w Słupsku. Doświadczony i bardzo rozgarnięty, który też właśnie pracuje nad tym, żeby było biuro w Słupsku. To jest jedna sprawa. Druga sprawa, fakt, że jakby tu do Pana pytania się odniosę i odniosę się jeszcze tu z tyłu, do tego, że czy ruch się może rozpaść jako konfederacja. No cóż, moim zdaniem, póki na pewno będą działacze ruchu narodowego, to będziemy robić wszystko, żeby się nie rozpadła Konfederacja. A na tej sali jest kilka osób, które osobiście znam dobrych parę lat i działały w najgorszych momentach dla nas, jakby możliwych, gdzie wyniki wyborcze były śmieszne, a morale też były niskie. Więc skoro ci ludzie przetrwali te właśnie zawieruchy, to ja jestem o to spokojny, co się będzie działo dalej.
Proszę Państwa, chciałem powiedzieć jedną rzecz, że pan poseł obiecał, że jego biuro, a właściwie
To będzie wspólne moje biuro i Artura Dziambora.
tak, ale generalnie rzecz biorąc obiecał, że takie biuro będzie, podjął już kroki formalne, ja natomiast konsekwencją godną wyższej sprawy będę mu wiercił dziurę w brzuchu, żeby broń Boże nie było chwili zwłoki i bez wątpienia, jak tylko takie biuro powstanie, Państwo się o tym dowiecie, to po prostu będzie miejsce, w którym Państwo będziecie mogli jak najszybciej przyjść, przekazać wiadomość, po prostu miejsce kontaktu.
Dokładnie. Proszę bardzo.
Będziemy sprawdzać.